Parę słów na temat tego, w jaki sposób dostosować widok prezentowany przez normę na ekranie do własnych potrzeb. Zacznijmy może od listy kolumn. Po lewej stronie ekranu widzimy drzewo kosztorysu. To drzewo można w bardzo prosty sposób ukryć, choć w naszym przypadku jest dość użyteczne, ponieważ jak widać zaznaczenie odpowiedniej pozycji czy fragmentu dokumentu w tymże drzewie powoduje automatyczne przejście okna do tego miejsca w prawym panelu. No to jest bardzo wygodny sposób zarządzania, zwłaszcza dużymi dokumentami. Natomiast gdybyśmy nie chcieli akurat tego okna drzewa kosztorysu oglądać, w prosty sposób możemy to wyłączyć i włączyć poprzez menu Okno, Drzewo elementów. Odznaczenie powoduje usunięcie drzewa kosztorysu z widoku, ponownie okno, drzewo elementów, włączenie. Okno drzewa elementów może być także usunięcie w prostszy sposób, poprzez kliknięcie zamknięcia tego okienka. Natomiast w jaki sposób usuwać kolumny i w ogóle jak dostosować widok bieżący do swoich oczekiwań. Na przykład, gdybyśmy chcieli pozbyć się z widoku kolumny koszt jednostkowy, wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy na nagłówku, przytrzymać i pociągnąć w dół do momentu, gdy przekreślona karteczka zamieni się w nożyczki. Puszczamy, kolumna znika. Podobnie możemy zrobić opisem, choć nie wiadomo, czy to rozsądne. Przytrzymujemy, ciągniemy w dół, puszczamy i jak widać się udało. No cóż, teraz można zadać celne pytanie, jak wykonać czynność odwrotną. No tutaj, proszę Państwa, można postąpić dwojako. Albo możemy poprzez opcję wyświetlania wywołać sobie okno opcji wyświetlania kosztorysu i tutaj od razu widzimy listę kolumn wyświetlanych oraz niewyświetlanych. Można selektywnie, proszę zobaczyć, na liście niepokazywanych widzimy tutaj kolumnę opis, przywrócić wybraną kolumnę na listę kolumn wyświetlanych. Klikamy dwa razy, kolumna opisu wraca. Może nie na swoje miejsce, ale możemy łatwo przesunąć ją troszeczkę w dół i właśnie będzie gdzie trzeba. Można także przywrócić domyślne ustawienia programu, klikając przycisk domyślne programu. I wtedy wszystko wraca do poprzedniego stanu, co łatwo sprawdzić po kliknięciu przycisku OK. O, jak widać, wszystko jest po staremu. Do tej funkcji można dotrzeć także w inny sposób, po prostu klikając dwukrotnie myszką w nagłówku którejkolwiek kolumny. Dwukrotnie. Klikamy dwa razy i pojawia się okienko wyświetlania kosztorysu, opcje kolumn.
Warto tutaj zwrócić uwagę na jeszcze jedną, bardzo ważną, zwłaszcza dla osób o słabszym wzroku, opcję, mianowicie na czcionkę. Otóż, jeżeli klikniemy przycisk czcionka, który znajduje się tutaj u dołu okna, możemy zmienić wielkość, krój czcionki, które są wyświetlane na ekranie. Ja zmienię czcionkę na czcionkę półwąską, pogrubioną o wysokości 16 punktów. Naciskam przycisk OK, jeszcze raz OK i widać, że czytelność uległa istotnej poprawie. Jeżeli mówimy o poprawie czytelności poszczególnych ekranów, warto także wspomnieć o module przeglądania bazy normatywnej, czyli choćby dostępnej po kliknięciu przycisku plus KNR albo klawisza funkcyjnego F2 na klawiaturze. Mianowicie w oknie podglądu katalogów także mamy możliwość zmiany wysokości czcionki, a te narzędzia znajdują się mniej więcej w 1/3 szerokości paska ikon po prawej stronie. Rozwijając strzałką opcje, które tutaj są dostępne, możemy zmienić czcionkę widoku katalogów, na przykład z 10 na 14 punktów, to w górnej części ekranu, bądź czcionkę opisów podobnie, na przykład na największą. No i to w zasadniczy sposób podnosi czytelność. Można także, proszę Państwa, kliknąć ikonkę zmiany czcionki, a także tutaj dokonać odpowiedniej korekty w zakresie choćby kroju czcionki. Jak widać, czcionka uległa pogrubieniu. Tak wyglądają pokrótce funkcje, które pozwalają podnieść czytelność ekranu w zakresie podstawowym. Są oczywiście dostępne także funkcje nieco bardziej zaawansowane. O tym w kolejnej lekcji.